Film ten opowiada o logotypach oddziałów TVP regionalnej z lat 1992 do 2000. Logo TVP Regionalna było takie samo jak logo TVP, czyli pasy w kolorach zielonym, czerwonym i niebieskim oraz litery zielone T, czerwone V i niebieskie P, a pod logiem napis regionalna. Logo białostockiego oddziału to zielony liść, a na nim żółte litery T, I, B oraz biały napis Telewizja Białystok. Logo telewizji Bydgoszcz to niebieska litera T, czerwona V i zielono-niebieska B. Natomiast Gdańsk miał trzy kolorowe kole, a na nich litery T, V, I, G. Niestety musiałem zrobić rekonstrukcję logotypu, bo go nigdzie nie znalazłem, hehehe. Logo katowickie to napis TVP Katowice, a obok pasy czerwony, zielony i niebieski. Natomiast logo telewizji Kraków to stylizowane K z koroną. Podczas programu lokalnego TVP2 logo było w czarnym kwadracie. Logo TV Lublin to cztery części tworzące litery T, V, I, L. Logo łódzkie to trzy piłki z literami TVP i pod spodem napis Łódź. Jednak na antenie pokazywano tylko piłki. Logotyp Poznania to trzy paski czerwony, zielony i niebieski, a obok nich napis PTV Telewizja Poznań. Rzeszów miał cztery litery, zielone T, czerwone V i niebieskie RZ. Telewizja Szczecin w latach 90. nazywała się Kanał 7. Logo programu to cyfra 7 z mewą. Jednak na antenie ogólnokrajowej Szczecin miał inne logo. Były to litery TVP, trzy poziome i kolorowe pasy, na nich mewa, nad literami był napis Szczecin. Logo Warszawy to charakterystyczny napis wody. Do 1994 biały, od 1994 żółty. Pierwsze logo telewizji Wrocław trwające od roku 1992 do 1998 to czarna cyfra 5, a w niej zielony kwadrat i czerwone koło. W grudniu 1998 logo zmieniono na trzyczłonową literę W, w której była Mongolia.